Dobry wieczór. E, dzisiejszy odcinek jest trochę specjalny, ponieważ jest to taki przepis, e, który jest przepisem w pewien sposób rodzinnym. E, mam bardzo dużo szczęścia, że myślę, że każdy, mam nadzieję, że każdy tak uważa, że ma szczęście, że urodził się w swojej rodzinie. Natomiast na pewno ja też się bardzo cieszę, że urodziłem się w swojej rodzinie. I jednym z najcudowniejszych członków naszej rodziny jest ciocia Patty, która pochodzi z Bangkoku. Ma korzenie chińsko-tajskie i jest nie dość, że fenomenalnym człowiekiem, jednym w ogóle z najmądrzejszych ludzi świata, najbardziej pracowitych, to no, posiadanie cioci z Tajlandii ma dużo takich plusów typu, nie wiem, gdy w Polsce były same bary, typu, nie wiem, kurczak po kantońsku jako kuchnia azjatycka, no to ja miałem, mogłem jak po prostu pięciolatek jeść, nie wiem, tom yum czy tom kha gai i, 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 i korzystać w ogóle z tego całego dobrodziejstwa kulturowego. Natomiast jednym z takich ulubionych przepisów cioci, który ja trochę wątpiłem, ponieważ jego istotną częścią jest tuńczyk, a ja po prostu bardzo nie lubię tuńczyka jak każdego innego niż surowy.
Up tuna. We're gonna have some tuna for dinner.
To jest um, ryż z tuńczykiem, natomiast to jest tuńczyk biały. I tutaj są dwie opcje. On zazwyczaj on jest w takich słoiczkach. Możecie go na pewno kupić. Bardzo często jest prawie zawsze w Lidlu. Na jakichś takich okazyjnych tygodniach bywa też lepszej jakości, typu jak jest jakiś tydzień iberyjski, to ten tuńczyk biały polecam szczególnie w oliwie. W zalewie już nie jest taki dobry, ale też jest bardzo ok.
Tuna, tuna, tuna.
I ten tuńczyk jedzony jest z czymś, co się nazywa nam jim. Nam jim to jest każda, każdy taki sosik do mieszania, po angielsku tak zwany dipping sauce, po tajsku nazywa się nam jim, to jest nam jim pod owoce morza. I składa się on z soku z cytryny, znaczy z limonki, z cukru, z dużej ilości kolendry, czosnku oraz chili. Tutaj mam pepperoni oraz tajskie chili. I um, oryginalnie, wiecie, to też nie ma tak, kuchnia tajska ma dużo różnych wpływów, tam jest cztery regiony, które się od siebie różnią. Ten centralny, północny, północno-wschodni, czy tak, chyba to jest północno-wschodni. Natomiast e, generalnie jest dużo różnych przepisów. Ja akurat bardzo lubię ten. E, niby takim oryginalnym wykonaniem jest zrobienie tego sosu w takim klasycznym moździerzu. Ja sobie ten moździerz przywiozłem e, dwa lata temu z Bangkoku. Natomiast można też go zrobić w takim, co to jest, w takim blenderze ręcznym. Zakładam, że prędzej macie blender ręczny, ręczny, nawet nie musi być od razu z tym pojemnikiem, możecie, wiesz, po, po prostu możesz wrzucić sobie te rzeczy do jakiegoś miski i możecie to wykonać. Dlatego chciałem wam pokazać dwie różne opcje, dwa różne podejścia. I ja wiem, że, no nie wiem, ryż, tuńczyk, jakiś sosik, to nie brzmi jak coś, co, nie wiem, urywa dupę, ale no, No słuchajcie, no jeżeli moja ciocia Tajka, e, to jest jej jedno z ulubionych dań i ulubione danie każdego w rodzinie, kto go spróbuje. Moja mama po prostu szaleje. Moja siostra szaleje. U mnie wszyscy w domu po prostu są chorzy na tym punkcie i wiem, że sami się nauczyli robić bardzo dobrze i robią. Dobra, yy, rozgadałem się strasznie, więc wskakujcie. O Jezu, ile tych włosów. Błagam, otwórzcie fryzjera. Ehm, więc słuchajcie, możemy tak naprawdę wykonać dwie wersje. Jedna będzie taka, którą zrobię mm, w moździerzu, drugą zrobię w blenderze. To na razie może poczekać chwilę na boku. Um, teraz tak, którą zrobię? Myślę, że tą, myślę, że tą blenderową zrobię z tej chili. I teraz tak, słuchajcie, proporcje. Ja bym powiedział, że proporcje trochę takie uznaniowe, ponieważ e, słuchajcie, zwłaszcza w kuchni tajskiej chodzi o pewien konkretny smak. I teraz chcecie uzyskać pewną pikantność, oczywiście tutaj wiecie, stopnie pikantności, to co moja ciocia robi sobie, a to co, nie wiem, je moja siostra, to są w ogóle, jest dość szeroki przedział. Natomiast um, chodzi o kwaśność, chodzi o słodkość. Tutaj słuchajcie, mam biały cukier. Um, Ja zazwyczaj najlepiej do tego smakuje cukier palmowy. Nie wiem, czy widzieliście kiedykolwiek cukier palmowy. On w Polsce jest w kuchniach świata i ja bardzo serdecznie polecam. On jest w takich zazwyczaj w takich kostkach. On ma zupełnie inny kolor. Wiecie, on ma taki niesamowity, aromatyczny zapach. Taki cukier wtedy się sieka. Wiem, że niektórzy ludzie go rozpuszczają w wodzie, ja go po prostu siekam i rozbijam. Tak samo na pewno wam kiedyś pokażę papaja salad, tam też jest ten cukier. Natomiast słuchajcie, no nie mam. Yy, po prostu został mi tylko taki i zrobimy tylko z takim i to nie będzie żaden problem. Ja też zakładam, że raczej macie cukier biały czy brązowy niż palmowy. Yy, no dobra, bo trochę się rozgaduję. Yy, jak ja to zrobię? Dobra, słuchajcie, tutaj mam taki magiczny moździerz. Yy, w tym moździerzu po prostu ubijemy sobie już to chili wraz z tym czosnkiem. Też robię taką wyjątkowo małą porcję tego sosu, ponieważ będę jadł to tylko sam, a jeszcze robię dwie porcje, żeby wam pokazać, yy, że można zrobić i tak, i tak, a i tak wychodzi super. I teraz wracając do tych składników. Ja wam podam oczywiście w przepisie takie orientacyjne porcje, ale to jest rzecz, którą naprawdę trzeba samemu smakować i miałem wielokrotnie tak, że nie wiem, pod koniec dołożyłem jeszcze bardzo dużo chili albo wcisnąłem, nie wiem, w sumie podwójną ilość limonki, bo na przykład ta limonka, którą miałem, kompletnie mi nie odpowiadała. Była taka zbyt jakaś, mm, zbyt jakaś taka, nie wiem, rozczarowująca. Natomiast to wszystko jest właśnie kwestia po prostu e, dobrania odpowiednich smaków. Dobra, to już mogę posiekać.
Oczywiście to jest dużo szybsza metoda, natomiast wiecie, też takie ubite smaki, a, a, a coś zblendowanego trochę jest nie dość, że inna tekstura, to tak naprawdę ten smak ostateczny też będzie odrobinę inny. Do, do blendera nie muszę jakoś bardzo siekać tej kolendry. Też, słuchajcie, tutaj dajemy głównie jej um, tutaj damy głównie jej łodyżki. Łodyżki są dużo bardziej esencjonalne od liści. I mam nadzieję, że w swoim gotowaniu, jak jeżeli lubicie kolendrę, to nie używacie po prostu tylko listków, a wywalacie łodyżki. No to byłaby straszne marnactwo, straszna marnacja. Natomiast no, w tym przypadku e, zwłaszcza fajnie jest potem dodać te, e, te łodyżki, już posypać nimi, nimi e, naszego tuńczyka. Tutaj do użycia w tym ja troszeczkę posiekam. Wiem, że to się wydaje bardzo dużo, ale ten sos powinien być naprawdę słodkawy. Teraz tak, sos rybny. Trochę mm, sosu ostrygowego. Się już niestety kończy, to jest mój ulubiony. Teraz słuchajcie, limonki. E, naprawdę sporo tej limonki, ale może zacznijmy po prostu od wciśnięcia e, jednej do każdego z tych może. O, widzę, że one aż nie są takie soczyste. Może po dwie. Ok, możemy tutaj posiekać już naszą wersję blenderową. A to jest nasza wersja moździerzowa. Tu będę miał lepsze światło. Może też w domu na przykład macie taki moździerz kamienny. Akurat mój chyba gdzieś odłożyłem na bok, ale on też by się absolutnie do tego nadał. Po prostu skoro sobie przywiozłem tą piękną dzidzię z Tajlandii, to mam ochotę ją po prostu poużywać. O, mm. Nie, ten jest, nie, ten jest w ogóle bezbłędny. <laughs> Ten jest w ogóle bezbłędny. To jest chyba w ogóle magia tajskiego moździerza. Jest bardzo pikantny, ale też, słuchajcie, to może być dość pikantne. W misce będziecie mieli sporo ryżu, tuńczyka, który w swój sposób jest delikatnie mdły, oraz cebulę. Mm, naprawdę ten sosik się trochę ukryje. Zobaczcie, jak on smakuje tutaj.
To w sumie jest podobnie pikantny, natomiast delikatnie jest inny smak tych chili. Mm, mniej słodki. Myślę, że możliwe na przykład, że ten, ta sól, ten cukier się mniej e, rozpuścił. Chociaż możecie, słuchajcie, zawsze ten cukier trochę rozpuścić w jakiejś ciepłej wodzie. Mm, też jest bardzo dobry. Może jeszcze troszeczkę limonki i odrobinę cukru. Pomimo, że pepperoni w skali Scoville'a jest absolutnie mniej ostre, to przez to, że ono jest posiekane wraz z nasionami, to ta ostrość jest zupełnie bardziej intensywna. Tutaj jednak to chili jest rozgniecione i ono powoli uwalnia swoją pikanterię. Mm, no i teraz jest super. Słuchajcie, bardzo są podobne do siebie w smaku, naprawdę. Delikatnie się różnią, ale obydwa mają bardzo dobry balans smaku. Dlatego też wam mówię, szukajcie konkretnego smaku. Jak macie wrażenie, to ma być słodkie, ma być kwaśne i ma być słonawe. Gdyby było na przykład za mało słone, bo macie mniej słony sos rybny, możecie dodać trochę więcej sosu rybnego. Jak nie macie sosu rybnego, dodajcie trochę więcej soli. Też słuchajcie, ten sos ostrygowy to jest kwestia opcjonalna. W większości przepisów go nie ma. Ja po prostu bardzo lubię sos ostrygowy. Słuchajcie, teraz najważniejsze pytanie. Czy to już jest wszystko? Czy zrobienie tego jedzenia zajmuje naprawdę mm, pięć minut? Tak, zajmuje pięć minut, bo ja już tutaj mam e, świeżo e, ugotowany ryż, który jest bardzo gorący. Tutaj mam ryż jaśminowy. Teraz jedyne co, to dodaję do niego tuńczyka. Mm, tak dużo jak chcecie, natomiast no ja lubię taką dość sporą ilość. I odrobinę, słuchajcie, tej oliwy. Też dlaczego wam radzę, żeby on był w oliwie, bo ta zalewa w mojej opinii jest niesmaczna, a ta oliwa jest bardzo dobra. Słuchajcie, ja nie znoszę tuńczyka takiego, a ten jest po prostu dla mnie wybitny, no zwłaszcza w tym wykonaniu. Ok, i teraz dodajemy nasz sosik. Nasz Nam Jim Seafood. Akurat zacząłem od tego. A, no i oczywiście e, spora ilość bardzo drobno posiekanej białej cebuli. Jest tutaj naprawdę kluczowa. No, ewidentnie trochę więcej tego sosu. Słuchajcie, to jest to całe danie. <laughs> Ja wiem, że mm, myśląc kuchnia tajska, macie może w głowie coś odrobinę innego. Natomiast to jest kuchnia tajska e, i uważam, że to jest kuchnia tajska w najlepszym wydaniu. Moi drodzy, zrobiliśmy sosik na dwa sposoby. E, obydwa wyszły w obłędnie. E, zastanawiam się, czy trochę bardziej nie smakuje mi e, ta konsystencja tego ubijanego w moździerzu, ale bynajmniej temu czegokolwiek brakuje. Jest super. Mm, powiem wam tak.
Prezentuje się to następująco. Ja bym radził to sobie porządnie wymieszać wraz z tym całym tuńczykiem. I to, czego możecie się spodziewać, słuchajcie, ten tuńczyk jest mocno oleisty. Jest bardzo mięsisty, jest bardzo taki konkretny. Ten sosik jest niesamowicie e, pełen smaku. I dobra, <laughs> ja już nie mogę się po prostu doczekać. Mmm. Mmm. O Jezus. Przepyszne. Jeszcze pozwolę sobie nałożyć trochę więcej tego sosu. Przepyszne. Świeżość kolendry. Ten sosik jest słodki, jest słony, jest cytrusowy. Genialne. Wraz z tą jeszcze cebulą. No powiem wam, że to jest jedna z najlepszych rzeczy, jakie w ogóle możecie zjeść ever.